Spóźnia się. Czemu mnie to nie dziwi?
Proszę, proszę. Wiedźmin w kontuszu. Ostatni raz widziałam taki strój lata temu w Redanii.
Myślisz, że nie pasuje do okazji?
Aha, bardzo pasuje, ale na pewno będziesz rzucał się w oczy. U nas nikt ich nie nosi. No, Geralt, wyglądasz naprawdę nieźle. I nawet masz maskę. Tylko nie taką jak trzeba.
Hmm.
Członkowie Mandragory noszą trochę inne. Przyniosłam ci jedną. Masz, załóż ją.